Witam serdecznie, moim gościem Jakub Niemas z Gold Team Meble Lorek.
Witam serdecznie.
Bez wątpienia zawodnik meczu. Kuba, e, pamiętny mecz, wszyscy go znają, Wolfsburgiem grał Bayern Monachium, Lewandowski w dziewięć minut pięć bramek. Tu dzisiaj nie wiem w ile minut, nie wiem czy nie krócej, e, też pięć bramek domu weselnemu Sylwia. Kopia tego pojedynku. Kuba, no chapeau bas za te twoje dzisiejsze wybryki na boisku. Jak to zrobiłeś?
Po prostu to jest forma dnia. W takim momencie się znalazłem, że co nie uderzyłem, to wpadało do bramki. A też trzeba przyznać, że wielka zasługa była całej dzisiejszej naszej gry. Tak, wyczekiwaliśmy zawodnika, zawodników Sylwii, daliśmy im, oddaliśmy im piłkę, ale to było świadome zagranie z naszej strony po to, by kontrować i właśnie w ten sposób zdobywać bramki jak dzisiaj.
Fajny, przyjacielski żart, nawet tutaj między wami, między wami drużynami z zawodników Sylwii, że pół roku ci nie było i rozpierdoliłeś Sylwię w jeden mecz. Oczywiście z przymrużeniem oka.
Dokładnie, co, coś w tym jest. Powiem tak, że przerwa świąteczna była dłuższa i to widać po mojej formie, ale z jednej strony fizycznie może nie wyglądam jakoś najlepiej, ale umiejętnościami chyba nadrabiam.
Zdecydowanie to potwierdzam, nadrabiasz tutaj umiejętnościami. Kuba, patrząc na tabelę, sześć punktów przewagi nad Tyliczem, nad Sylwią. Gdyby dzisiaj hipotetycznie Trade wygrał, to będziecie mieć punktów. Świetna zaliczka. Okej, gramy dalej, ale to już jest dobry dystans nad rywalami.
No tak, jakby zaliczka przed rundą jakby zasadniczą całego sezonu jest, byłaby bardzo dobra, ale nie zapomnijmy, zapomnijmy, że za tydzień gramy z Tliczem.
Tak.
Warto by było ten mecz przynajmniej zremisować, ale z takim założeniem nigdy nie wyjdziemy na spotkanie. Więc w przypadku wygranej za tydzień z, ba- z bardzo dobrą zaliczką punktową przystąpimy do zasadniczej rundy całego sezonu.
Pokonanie, pokonanie takiego zespołu jak Dom Weselny Sylwia e, będzie dodatkową krzepą, dodatkową motywacją i tak naprawdę wykrzesze was dodatkową energię, bo takie mecze na pewno dodatkowo motywują.
Wiadomo, jest to przeciwnik renomowany tutaj na tej lidze, ale my, nas nie trzeba motywować, tak? My sami siebie nawzajem motywujemy. Czasem są to komentarze nie całkiem miłe co do siebie, ale staramy się to jakby temu zapobiec i wspierać się tylko dobrymi słowami na boisku.
Dziękuję za wywiad. Zawodnik tygodnia, można powiedzieć.
Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.